Witam serdecznie, z tej strony Sylwin Frącek, ja jestem autorem serwisu pozycjo.net. Pozycjo.net jest to serwis, który służy do automatycznego pozycjonowania stron internetowych. Tutaj mamy stronę główną, gdzie prawda, mamy informacje na temat właśnie całego systemu oraz aktualnej listy katalogów, do których automatycznie możemy dodawać strony internetowe. Aktualnie tutaj, jak widzimy, mamy 4400 katalogów WebMini i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście po zarejestrowaniu w serwisie mamy dostęp także do narzędzi, czyli na przykład do dodawarki do wyszukiwarek oraz pingowanie, to jest narzędzie, które przyspiesza znacznie indeksację naszych stron internetowych. Oczywiście dodatkowo mamy sprawdzanie pozycji w Google. Jest to bardzo przyjazne narzędzie, prawda, z powodu tego, iż po zalogowaniu do panelu użytkownika i kliknięciu na edycję zadań mamy od razu dostęp do sprawdzania pozycji na podane słowa kluczowe. Oczywiście w panelu edycji również możemy tworzyć nowe zadania. Tworzenie nowych zadań jest bardzo proste, polega na wpisaniu właśnie do różnych pól, prawda, adresu www, tytułu, słów kluczowych oraz opisu. Edycja zadań. Teraz przejdziemy do tego etapu. Tutaj możemy oczywiście sprawdzać, jak będzie wyglądał nasz wpis w katalogach, czyli klikamy na podgląd na lupę i możemy, prawda, sprawdzić, jak ten wpis będzie wyglądał. Podczas edycji zadania możemy zobaczyć, jak zadanie wygląda oraz go możemy zedytować w bardzo prosty i łatwy sposób. Możemy również zmienić ilość wpisów na dzień. Raporty. Raporty to jest dosyć ważna sprawa. Tutaj możemy sprawdzić, prawda, ile zostało dodanych wpisów danego dnia. Klikamy na wygeneruj na przykład i już mamy, prawda, całą listę dodanych wpisów. Po lewej stronie jest data, kiedy wpis został dodany, typ katalogu, czyli na przykład WebMini oraz adres katalogu. Dobra, teraz przejdziemy do narzędzi. Tutaj wystarczy wpisać adres na przykład dodawanej strony oraz adres e-mail i już można dodawać do wyszukiwarek. Pingowanie naszej strony, również adres strony oraz tytuł pingu. Sprawdzenie pozycji. Jest to bardzo prosta sprawa, wpisujemy stronę. Klikamy na przykład pobierz frazy ze słów kluczowych, sprawdzamy pozycję. Troszkę to może potrwać w zależności od ilości słów kluczowych, aczkolwiek warto poczekać.
Oczywiście tutaj mamy pozycję na dane właśnie słowa kluczowe, frazy. Pozycja 13, jak widać. Tutaj mi niedawno spadło, ale zaraz nad tym popracuję. Oczywiście jeszcze dodatkowym narzędziem jest MetaTag Generator. Jest to dosyć proste narzędzie, ale bardzo przydatne. Można po prostu wpisać tytuł strony, opis i tak dalej i potem wklejamy w zakładkę pomiędzy tagi head na stronie i już mamy gotowe metatagi. Tutaj jeszcze na górze strony mamy dzisiejszą datę. Jest to dosyć ważna sprawa, bo prawda, w danym dniu jest dana ilość danych wpisów. Tutaj mamy zalogowane jako admin, ilość punktów, ja mam akurat 74 punkty, zezwolenia używania narzędzi, czyli po prostu mam zezwolenie na używanie narzędzi. I każda osoba, która się zarejestruje w serwisie, ma te zezwolenia. No i teraz można jeszcze kliknąć wyloguj. I to jest cennik. Cennik mówi nam, prawda, ile kosztuje dany pakiet punktów. Pakiet Start, który zawiera jeden punkt, kosztuje 10 zł obecnie. Pakiet Pro to jest 10 punktów. Przepraszam bardzo. Problemy techniczne wystąpiły, aczkolwiek już to naprawiamy. Tak to jest z tymi laptopami Samsung. Tutaj jest pakiet Pro, ilość punktów 10 i kosztuje 70 zł, czyli całkiem przystępna cena. I pakiet SEO dla już prawdziwych wymiataczy w SEO, którzy mają dużą ilość, prawda, stron internetowych, 25 punktów, kosztuje 140 zł. Wiadomo, że to jest taryfa malejąca, czyli im więcej punktów kupujemy, tym taniej i wychodzi jeden punkt. Jeden punkt to jest dodawanie jednej strony. Oczywiście po zakupie dostajecie dostęp do wszystkich narzędzi. I żeby kupić punkty, wystarczy napisać na ten adres kontakt@pozycjo.net. No to myślę, że właściwie wszystko przedstawiłem na temat tego systemu Pozycjo. Tutaj użyłem sloganu, który jest dosyć, dosyć atrakcyjny i pozycjo.net jest najlepszym dopalaczem biznesu. Myślę, że jest to prawda, gdyż już testowałem na wielu swoich domenach i naprawdę pozycje wskakują do góry. I co za tym idzie, zarobki również. W takim razie bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w serwisie Pozycjo.